Jest to inwestycja bardzo ważna dla tej części gminy. Długo oczekiwana, długo oczekiwana, myślę, że chyba najbardziej oczekiwana to przez uczniów, którzy do tej pory musieli i dalej jeszcze muszą ćwiczyć na boisku, którego w zasadzie w tej chwili już go nie ma. Jak jest dobra pogoda, to mogą ćwiczyć. Albo na korytarzu, niewielkim korytarzu w tym budynku, gdzie za w bezpośrednim sąsiedztwie, za drzwiami są prowadzone zajęcia lekcyjne. Jak wspomniałem, ta szkoła jest szkołą niewielką. Niespełna siedemdziesięcioro dzieci mamy w tej szkole, ale jakże ważna dla tego środowiska, dla tej części gminy. Jest to serce ten bijące w tej części gminy, do której uczęszczają uczniowie na zajęcia lekcyjne. W tym budynku mogą też spotykać się, czy nawet do tej pory spotykali się, jak nie było świetlicy remizy po drugiej stronie wyremontowanej, strażacy, ochotnicy, mieszkańcy gminy, przy różnych uroczystościach, okazjach, zebraniach, spotkaniach, szkoleniach różnego rodzaju. Inne gminy w kraju takie szkoły likwidują, a my wprost przeciwnie.